Dzień dobry. Od czasu pojawienia się na rynku telefonu Samsung Galaxy S2 z niecierpliwością czekam na kolejne modele telefonów z tej serii. Nie ukrywam więc, że z dużą dozą ekscytacji wyczekiwałam na najnowszy model smartfona Galaxy S5. Teraz mam go w ręku i za chwilę podzielę się z Wami wrażeniami z jego używania. Ale na początek opowiem Wam, w jakie nowości koreański producent wyposażył telefon Samsung Galaxy S5. A jest ich sporo. Telefon jest wodo- i pyłoszczelny, posiada czytnik linii papilarnych, pulsometr, ale po kolei. Telefon został wyposażony w jeden z najwydajniejszych procesorów mobilnych. Do rąk użytkowników trafił Qualcomm Snapdragon 801, wspierany przez 2 GB pamięci RAM, 4 rdzenie taktowane zegarem 2,5 GHz oraz grafikę Adreno 330. Smartfon pracuje pod kontrolą systemu operacyjnego Android 4.4.2 KitKat. Użytkownicy tego modelu mogą więc liczyć na bardzo płynne korzystanie nawet z najbardziej pamięciożernych aplikacji, multimediów czy gier. Na przechowywanie plików mamy do dyspozycji 16 GB wbudowanej pamięci wewnętrznej. Można ją łatwo rozszerzyć o kolejne 128 GB dzięki dodatkowej karcie microSD. Co z opcjami łączności? Jest to dosłownie wszystko, od portu podczerwieni po NFC, czyli komunikację bliskiego zasięgu. Jest oczywiście Wi-Fi, która może działać jednocześnie z LTE, by przyspieszyć prędkość pobierania danych. Jest też GPS, Bluetooth oraz DLNA. Ta ostatnia funkcja umożliwia bezprzewodowe przesłanie plików audio, zdjęć lub filmów do urządzenia z kompatybilnym odbiornikiem, np. telewizora lub komputera, dzięki czemu można je potem oglądać na większym ekranie. Na pierwszy rzut oka wizualnie nowy model niewiele różni się od poprzednika Samsunga Galaxy S4. Wyświetlacz otoczony jest ramką obudowy i srebrną krawędzią. Wszystko z tworzywa sztucznego. Jego wymiary to 14,2 na 7,2 cm, a przekątna wynosi 5,1 cala, czyli o 1/10 cala więcej niż w S4. Jednak z tyłu smartfona widoczne są już wyraźne różnice. Powierzchnia pokrywy stała się matowa, lekko chropowata i przypomina w dotyku skórę. Dzięki temu Samsung Galaxy S5 jest od swojego poprzednika bardziej odporny na zarysowania i zabrudzenia, takie jak na przykład odciski palców. Zdecydowanie lepiej też leży w dłoni. Rozmieszczenie przycisków i portów nie odbiega od klasyki serii. Z przodu telefonu, nad ekranem, znajduje się głośnik, czujnik zbliżeniowy, czujnik gestów i przedni aparat, który można wykorzystać do prowadzenia wideorozmów. Pod wyświetlaczem znajdziemy fizyczny przycisk Home, a po jego lewej i prawej stronie odpowiednio dotykowy przycisk ostatnich aplikacji i przycisk wstecz. Na prawej krawędzi jest przycisk włączania-wyłączania telefonu, natomiast po lewej nieco większy przycisk regulacji głośności. Na górnej krawędzi mamy wejście słuchawkowe, dodatkowy mikrofon i port podczerwieni. Obok głównego mikrofonu, oprócz typowego gniazda micro USB, znajdziemy rozszerzenie umożliwiające skorzystanie ze znacznie szybszego USB 3.0. Uwaga! Port ten posiada zatyczkę. Należy ją szczelnie domykać, jeżeli zależy nam na korzystaniu z kolejnej nowej funkcji obudowy telefonu, mianowicie wodo- i pyłoszczelności. Z tyłu smartfonu możemy zobaczyć aparat o rozdzielczości 16 megapikseli. Tuż pod nim znajduje się lampa błyskowa oraz nowość, niewielki czujnik pulsometru. A w lewym dolnym rogu mamy jeszcze jeden głośnik. W opakowaniu oprócz smartfona znajdziemy zasilacz, baterię o pojemności 2800 mAh, kabel micro USB, słuchawki stereofoniczne, dwie dodatkowe pary nakładek do słuchawek w różnych rozmiarach, instrukcję obsługi i gwarancję. Aby uruchomić telefon, musimy włożyć kartę micro SIM oraz baterię. To bardzo proste. Podważamy tylną pokrywę w specjalnym zagłębieniu, o tutaj, i zdejmujemy ją. Kartę microSIM wsuwamy do gniazda tak, by pozłacane styki skierowane były w dół. Następnie zakładamy baterię i zamykamy tylną klapkę. Teraz możemy włączyć telefon. Gdy robimy to po raz pierwszy, pojawi się konfigurator, który pomoże nam ustawić podstawowe funkcje telefonu. Wystarczy tylko kilka chwil i już, smartfon jest gotowy do pracy.